Woda, żeby nie było. Nie, nie. Trzeźwość, wychowanie w trzeźwości. Wujek pije wodę, proszę. O Jezu. Widzisz? Mówiłem, że woda. Wujek po wódce by się tak nie krzywił. Żart, żart. Woda. Ja mam kolegę, który zawsze mówi w takich okolicznościach, mówi tak, kurde, co mi się tak pić chce? Przecież wczoraj tyle wypiłem, ja nie. Ale widzicie, dziewczyny, w bajkach nam to wmawiają. Wy w to wierzycie, wy, dziewczyny, o których ja czytam w gazecie, że wy od nas, mężczyzn, macie o wiele, wiele większy mózg. Panowie, kobiety mają od nas większy mózg. Znaczy nie ma się z dziewczyny z czego cieszyć. Bo co? Bo rozmiar nie ma znaczenia. Z czego się śmiecie? Słyszałem to wiele razy. Nie martw się, rozmiar nie ma znaczenia. Bo nie ma, właśnie źle mówimy. Powinno się mówić jak? Że wielkość jest względna. No bo wielkość jest względna. Do jednych coś jest wielkie, do drugich jest malutkie. <laughs>